Czy wiecie, gdzie ja jestem? Bo ja wiem, ale nie powiem. Nie no, żartuję, powiem. Jesteśmy na amerykańskim Truck Stopie, czyli miejscu obsługi podróżnych. Ten M O P, KENLY dziewięćdziesiąt pięć, został otwarty piątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w tym miasteczku Kenly w Karolinie Północnej, a cztery miesiące później we Wrocławiu urodziłem się ja. Czy to przypadek? Nie sądzę. No ale dość gadania i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Na takim amerykańskim truck stopie, czyli miejscu, gdzie zatrzymują się ciężarówki, czy też kierowcy ciężarówek, można znaleźć praktycznie wszystko. Wywodzi się to z tego faktu, że w Europie głównie podróżuje się samochodami. Jeżeli ktoś jedzie z Polski do Niemiec, czy z Niemiec do Hiszpanii, czy do Francji, przeważnie jedziemy samochodem i te wszystkie stacje benzynowe są bardziej ukierunkowane dla rodzin, dla takich podróżnych w samochodach osobowych. Natomiast tutaj w Ameryce przeważnie lata się pomiędzy Stanami czy pomiędzy miastami samolotem, a cały ruch na autostradach odbywa się pomiędzy ciężarówkami. Są to ciężarówki przewożące towary z jednego stanu do drugiego, dlatego jest tutaj tych ciężarówek mnóstwo. Teraz szacuje się, że na amerykańskich drogach jest około trzy i pół miliona ciężarówek, tych dużych tirów, tych amerykańskich trucków. No i jest mnóstwo właśnie tych truck stopów, czyli mopów skierowanych do tych kierowców ciężarówek. Dlatego mamy tutaj praktycznie wszystko i właśnie Wam pokażę restauracje, e, ubikacje, e, miejsca do siedzenia, do jedzenia, do picia i w ogóle co tutaj można kupić. Po pierwsze, jak się wchodzi, to wrażenie robi rozmiar tego budynku. Tutaj mamy restaurację, która się nazywa Iron Skillet, a po prawej stronie to jest takie centrum żywieniowe, gdzie mamy kilka małych restauracji, bardziej fast foodów, czyli kawiarnia Caribou Coffee, tutaj mamy Subwaya, Dairy Queen to są lody, dalej, dalej mamy Wendy's, to są hamburgery, następnie Taco Bell oraz Pizza Hut. Tutaj mamy jakiegoś takiego pick-upa, również starego. Proszę bardzo, ten pochodzi z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Jest to Dodge Power Wagon. Tak on fajnie się tutaj prezentuje. Naszą podróż po akcesoriach zaczynamy od zabawek. Tu są jakieś dziwne wypieki, ostre sosy, szczęka aligatora, majtki z ostrym sosem. Co dalej? Suszona wołowina i kiełbaski. Tutaj mamy jakąś odzież, czapeczki oraz przypinki. Obok przypinek mamy naszywki. Tutaj jakiś siedzi sobie żołnierzopodobny człowiek, który nie jest za bardzo gadatliwy. Tutaj mamy takie fejkowe, czy też ozdobne tablice rejestracyjne oraz ramki na tablice rejestracyjne. W niektórych stanach w Ameryce przednia tablica rejestracyjna nie jest wymagana. Także samochody mają tylko tablicę rejestracyjną z tyłu, a przedni zderzak ma wolne miejsce. Dlatego można sobie wykupić coś takiego. Jeżeli kiedyś byłeś w amerykańskiej armii, możesz sobie powiesić e, taką tablicę z amerykańskiej armii, e, czy Tutaj mamy Marines, dla weteranów z Wietnamu, jakieś polityczne sprawy. No i ogólnie można sobie coś takiego zawiesić na przednim zderzaku samochodu. Tutaj mamy tak zwane bumper stickers, czyli naklejki na tylny zderzak. Jeżeli ktoś chce wyrazić swoją opinię e, polityczną, czy na jakieś tematy społeczne, to też jest to bardzo popularne, że kupujemy coś takiego i sobie przyklejamy z tyłu samochodu. Znaczy ja osobiście tego nie robię, ale wielu Amerykanów e, tak właśnie czyni. A tutaj mamy znaki parkingowe. Ogólnie ten styl to jest w różnych miejscach, jak gdzieś idziemy, gdzieś zajedziemy na publiczny parking, to są jakieś takie znaki na przykład z parkingiem tylko dla inwalidów, czy tylko dla pracowników danej firmy, czy tylko dla dyrekcji danej firmy. Tutaj mamy tylko parking dla strażaków. Tutaj mamy tylko parking dla żołnierzy Marines. No i kto co chce, to sobie może tutaj zakupić. Dalsza sekcja to odzież. Wszystko jest raczej w tej tematyce takiej e, żołnierskiej, militarnej. Podobnie jak te czapeczki Air Force Navy. Tutaj mamy kubki na wodę, tutaj jakieś kapcie, rzeczy dla dzieci. Więcej militariów, noży i tego typu spraw. Tutaj jakieś, proszę bardzo, szable, miecze. Tutaj mamy nawet spray pieprzowy, okulary słoneczne, no i zaczyna się tutaj sekcja truckowa, czyli ciężarówkowa. Nawet jeszcze mamy atlasy. Jeżeli ktoś nie wierzy w używanie G P S-a, to może sobie zakupić atlas amerykański. Nie wiem, czy w Empiku można coś takiego sobie kupić, ale jeżeli jesteś na wakacjach w Ameryce, to myślę, że jest to świetna pamiątka, taki właśnie amerykański atlas. Jeżeli oglądaliście mój reportaż z targów ciężarówkowych w Kentucky, to zauważyliście, że te wszystkie amerykańskie ciężarówki, te Peterbilty, Kenworthy i to, to wszystkie Amerykany, bardzo lubują się w takich chromowanych świecidełkach, dodatkach, takich, takiego no chipu chińskiego, ale dodaje im to uroku. No strasznie się, yy, strasznie uwielbiałem to dodawać do tych ciężarówek. No i właśnie na takim truck stopie jest miejsce, które nazywa się Chrome Shop. Chrome Shop, czyli yy, sklep z chromem. I oni właśnie sprzedają mnóstwo tych świecidełek. Praktycznie wszystko, co się świeci, to tutaj można sobie kupić. Lampy LEDowe, jakieś dodatki chromowane. Jest tego, wybór jest masakryczny. Oczywiście to jest taka chińska tandeta. Niektóre z nich są tutaj tłoczone i wyrabiane w Ameryce, no ale jest zapotrzebowanie. Te wszystkie takie właśnie lampy tylne, przednie, halogeny, to tutaj właśnie sobie kupują i montują na te swoje ciężarówki. Tutaj mamy sekcję z odzieżą dla truckerów, czyli kierowców, kierowców ciężarówek. No i zaczynamy od kurtek z oznakowaniem drużyn sportowych. Następnie mamy tutaj odzież ochronną, typu kaski i yy, kurtki oraz kamizelki odblaskowe.
O, nigdy nie widziałem takich klapków z trawą. Hm. Ciekawy wynalazek. Łańcuchy, jeżeli ktoś potrzebuje, nie wiem, do sypialni czy do czego. No pasy, haki, już bardziej takie b-, rzeczy użytkowe. Tutaj mamy więcej świecidełek, jakichś odblasków, pierdółek, anteny, elektronika, C B radia, konwertery prądotwórcze. Chyba nie wszyscy wiedzą, że tutaj w Ameryce ciężarówki, te potężne amerykańskie potwory, działają na prądzie dwunastowoltowym. Można normalnie odpalić od, y, osobowego auta, jeżeli komuś się rozładuje akumulator. No ale jeżeli chce się mieć, e, prąd o napięciu sto dziesięć woltów, to kupuje się taki właśnie konwerter. E, I on zmienia właśnie ten prąd dwunastowoltowy na sto dziesięć, co pozwala na podłączenie mikrofalówki, tostera, lodówki domowej, praktycznie wszystkich sprzętów artykułu, mm, praktycznie przy, praktycznie wszelkich artykułów gospodarstwa domowego, które używamy w kuchni, e, typu jakieś frytkownice bezolejowe, czy właśnie tostery, czy lodówki, można sobie ustawić w ciężarówce. Przeważnie te amerykańskie kabiny mają mnóstwo miejsca w środku, więc, e, telewizory, lodówki no, nie są absolutnie tutaj żadnym problemem. E, proszę bardzo, nawet pięć tysięcy watów, coś takiego można podłączyć sobie, wstawić w ciężarówce i zasilać praktycznie wszystko. Materace są tu chyba bardziej wygodne niż to, co większość ludzi posiada w domu. Są tutaj przeróżnego rodzaju modele hybrydowe, żelowe, sprężynowe, piankowe. Nie wiem, co tam jeszcze można wymyśleć, no ale można się tutaj położyć, wypróbować i jeżeli coś takiego ci odpowiada, to możesz sobie to zamontować w swojej ciężarówce i iść spać. Do materaca oczywiście potrzebna jest świetna poduszka, jakieś koce, kołdry, prześcieradła, no wszystko, co potrzebujesz. Naprawdę tutaj chyba, jeżeli czegoś nie można tutaj kupić, to taka rzecz chyba nie istnieje. Co jeszcze chciałbyś mieć w ciężarówce? Chcesz telewizor? Masz telewizor. Chcesz mini lodówkę? Masz mini lodówkę. Chcesz dywan? Masz dywan. Chcesz lepsze siedzenie? Nie ma sprawy. Z masażem, bez masażu, miękkie, twarde, czarne, czerwone, zielone. Wszystko jest. Chcesz trąbę, jak w pociągu? Nie ma problemu, proszę bardzo. Można też tutaj zamontować i obudzić w nocy teściową. No patrzcie, ta trąba praktycznie wielkości mojej głowy. Najlepsza rzecz, e, w tym truck stopie, w tym miejscu obsługi podróżnych, to jest właśnie ten truck z trailerem, czyli ciężarówka z przyczepą. Jak oni budowali to czterdzieści pięć lat temu, z tego co się orientuję, z tego co mi tutaj, e, powiedziała dyrekcja tego truck stopu, to oni to wprowadzili, jak tutaj tej ściany jeszcze nie było, czy ta ściana nie była wykończona.
We have a couple semis in here for effect so everybody can see what they may want to purchase, what it looks like when it's, well, of course, before the building was finished, we had to get them in here, so I guess they're never coming out.
How did you get them in here? So now you can get them out.
<laughs>
Wprowadzono tutaj tego Kenwortha czerwonego oraz tutaj po drugiej stronie mamy takiego purpurowego, różowego Peterbilta. No i później zbudowali te okna, za, tutaj te ściany zamknięto. No i teraz już raczej tego nie ma jak stąd wyprowadzić, no ale też oni nie zamierzają tego w ogóle wyprowadzać. Jeżeli kiedykolwiek byłaby potrzeba, no to wtedy będą musieli chyba te wszystkie okna wypierdzielić i wyjechać tymi ciężarówkami tutaj. No i mamy całą ścianę kierownic. I jeżeli oglądaliście ten mój film o tej wystawie ciężarówek, to mówiłem, że na przykład te kierownice, no to mają różne kolory, ale to jest wszystko to samo badziewie. To wszystko wygląda tak samo, to jest tutaj plastik i praktycznie różni się tylko tym, że ta kierownica jest żółta, ta jest srebrna, ta jest brązowa, a tamta zielona, no ale tak na dobrą sprawę to jest wszystko to samo. To już bardziej poważne sprawy, ponieważ są to bumpery, czyli zderzaki do ciężarówek. To jest wszystkie są, o, jeszcze też mamy nadkola. Tam są popakowane, ale tak to wygląda. Proszę bardzo. Chrom, niczym lustro. Widać moje buty. Można się przejrzeć. A propos kominów, to ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, że wiele ciężarówek, tych Peterbiltów, tych Kenworthów, te kominy są po prostu e, fejkowe. One w ogóle nie są podłączone do rury wydechowej, tylko montują coś takiego z boku ciężarówki, a ta rura wydechowa, która fabrycznie tam wychodzi pod spodem i jest skierowana ku dołowi, sobie tam siedzi. Te spaliny normalnie wychodzą tak, jak to fabrycznie było zainstalowane, natomiast z boku są takie dwie rury i one nie są do niczego podłączone. Tam na dachu mamy jeszcze jakieś trzy pojazdy, no ale historii tych pick-upów na dachu i tak pewnie byś nie zrozumiał. Nie, no żartuję, po prostu nie wiem, jak one tam się znalazły i po co one tam są. Ale co jest ciekawe, godne zauważenia, to jest stoisko z wyszywaniem. Możemy tutaj sobie zamówić koszulkę albo czapkę z jakimś tam wyszywanym logiem, z jakimś tekstem, czy z jakąś wprasowanką, także praktycznie e, masz jakiś pomysł, czy sobie chcesz wybrać jakiś tutaj design z tych dostępnych, to na miejscu ci to zrobią, wyszyją, wkleją jakieś tam teksty, loga, tego typu sprawy i możesz sobie tutaj kupić właśnie taką spersonalizowaną koszulkę albo czapeczkę. Tutaj mamy kilka właśnie przykładów tego typu rzeczy. Tutaj mamy tak zwany Driver's Lounge, czyli pokój, gdzie kierowcy mogą sobie usiąść, odpocząć i obejrzeć telewizję. Tutaj mamy Quiet Room. To jest pokój ciszy. I tak naprawdę to nie wiem, czy to jest pokój, aby tutaj siedzieć cicho i nic nie mówić, na przykład modlić się albo medytować, czy jest to pokój, aby odizolować się od tych dźwięków na zewnątrz i wykonać na przykład telefon do bliskich. Tego Wam nie powiem, ale tu nikogo nie ma, są tylko krzesła, stoliki, jest tutaj absolutna cisza. E, prysznice są przeważnie duże, one są e, sterylizowane po każdym użyciu i przeważnie jak się zakupi około pięćdziesięciu galonów paliwa, czy też dwieście litrów ropy, no to taki Prysznic jest dla kierowcy za darmo, nie trzeba za to nic płacić. Wpisujesz tutaj kod, otwiera się drzwi i gorąca woda pod ciśnieniem leci. Następnie mamy barber shop. Barber shop, czyli fryzjer. Miejsce, gdzie możemy sobie obciąć włoski i e, ogolić się. What is your name?
Hey, my name is Dominique. I'm the barber, the barber at the barber shop at Kenly ninety-five Truck Stop T A.
Dominic, we're gonna make you famous in Poland.
In Poland. Hey, nothing about Poland.
Do you know, do you know anything about Poland?
All I know is they get haircuts and I'm the man.
<laughs> Have you ever had Polish sausage?
No. Yes.
Yeah, there you go.
Yeah.
That comes from Poland.
Cool. Yeah.
Are you a soccer fan? Do you know Robert Lewandowski? Nah, that's okay. My name's Chris. It's very nice meeting you.
Dominique, right? Yeah.
Thank you for your welcome here.
Yeah, Chris. Yeah.
And uh, I wish you all the best. Good luck with your barbershop here.
Yeah, all good. All good. Yeah.
Take care, man.
Yeah, man.
No i dotarliśmy do pralni. Tutaj sobie robimy pranie. Po drugiej stronie mamy suszarki. O, dolar pięćdziesiąt. Także też tutaj można wrzucić albo dwudziestopięciocentówki, albo zapłacić kartą dotykową. I to kosztuje dolar pięćdziesiąt. Pralka kosztuje trzy dolary. Także taki jeden wkład to jest cztery dolary pięćdziesiąt centów. To możemy sobie poskładać swoje ciuszki i gotowe. Myślę, że wszyscy są ciekawi, jak wygląda amerykański kibel. I nie wiem, czy słyszeliście, ale tutaj w Ameryce bardzo popularne są szpary w drzwiach w ubikacji. Zobaczmy, czy tutaj też tak jest. Kibelki są ogólnie czyste, nie można narzekać, ale patrzcie, jaki przypał. Zamykasz drzwi i tutaj można sobie zajrzeć, czy ktoś tam siedzi, czy nie. Tak samo z drugiej strony, tutaj mamy szparę i no trzeba, przynajmniej widać, czy ktoś tam siedzi, czy nie, prawda? Ale jak ktoś tutaj walnie jakiegoś konkretnego kloca, no to śmierdzi na, na cały kibel. Tu są pisuary. Najlepsze jest to, że w niektórych miejscach publicznych tych takich przegródek w ogóle nie ma. Także podchodzisz do pisuaru i możesz sobie zobaczyć sprzęt twojego kolegi obok. Ja tam akurat się nie rozglądam, no ale można, jak ktoś chce. <laughs> Tutaj mamy e, krany umywalki oraz ręczniki papierowe. Tutaj mamy suszarki. Tutaj obczajmy jeszcze restaurację Iron Skillet, czyli takie jedzenie country, jakieś tam smażone kurczaki, e, smażone steki, tego typu sprawy. Iron Skillet, czyli żelazna patelnia. Tutaj mnóstwo miejsca, wiele stolików. Możemy sobie zamówić tutaj na tym ekranie dotykowym. Proszę bardzo, śniadanko, omlety, różnego rodzaju burgery, jakieś sandwiche. Wiadomo, że tutaj na zdjęciach wygląda to dużo lepiej niż w rzeczywistości, no ale tak e, przykładowo, no taki burger kosztuje piętnaście dolarów, tutaj jakaś um, kanapka z indykiem i z boczkiem czternaście dolarów. E, możemy sobie kupić sałatkę.
Tu mamy obiady, pasta, jak wspomniałem wcześniej, smażony stek, jakiś kurczak, meatloaf, to nie wiem, jak to się mówi po polsku, taka zapiekanka mięsna, tak jakby mielony, ale w foremce. Um, pieczeń, o, pieczeń wołowa, właśnie, to jest pieczeń. Pork chops, czyli schabowe, kawałki schabu pokrojone i grillowane. A tutaj mamy jeszcze steki, ryba, to już droższe sprawy typu siedemnaście dolarów, trzydzieści dolarów za steka, dwadzieścia siedem dolarów, ziemniaczki, brokuły, no i na deser serniczek, ciasto czekoladowe czy szarlotka, czyli apple pie z lodami waniliowymi. Tutaj z tej strony mamy stację benzynową dla pojazdów osobowych oraz wejście dla podróżnych, którzy podróżują samochodami osobowymi. A tutaj z drugiej strony mamy myjnię dla ciężarówek, stację e, z ropą dla ciężarówek oraz parking na pięćset ciężarówek z przyczepami. Zanim pokażę Wam resztę tego truck stopu, czyli miejsca obsługi kierowców ciężarówek, w skrócie M O C, czyli zanim przejdziemy na dalszą część tego M O C u, to powiem Wam tylko, że ja nazywam się Krzysiek Kuna, mieszkam w Chicago i zajmuję się marketingiem w transporcie. E, ciężarówki, samochody, tego typu sprawy. I akurat jestem tutaj w Karolinie Północnej, przez parę dni robimy promocję ciężarówki Mack. Mack to jest amerykańska firma produkująca ciężarówki już od ponad stu lat. Została ona e, stworzona na początku dwudziestego wieku i ostatnimi czasy było tej firmie dość trudno stworzyć jakiś produkt, który mógłby konkurować z innymi ciężarówkami obecnymi na rynku typu Peterbilt, Kenworth czy Freightliner. Freightliner, również amerykańska firma, została zakupiona przez Mercedesa i kiedy stworzyli model Cascadia, został on najlepiej sprzedającą się ciężarówką w Stanach Zjednoczonych. Więc firma Mack, która miała trudności finansowe, została kupiona przez szwedzkie Volvo i teraz Volvo wypuściło właśnie ten model. To jest Mack Pioneer, po angielsku Mack Pioneer, i jest to absolutny sztos. Naprawdę jest to ciężarówka niesamowicie fantastyczna. Pod względem technologii e, nie odbiega w ogóle europejskiemu Volvo, natomiast jest ona potężna, wielka, ale o tym zrobię całkowicie osobny film, ponieważ jest to naprawdę godne zauważenia, jak ta ciężarówka wygląda w środku i to wszystko, co ona ma. Ale przejdziemy teraz do dalszej części naszego M O C u. Mamy tutaj parking na pięćset ciężarówek z przyczepami i możemy zobaczyć każdy model ciężarówki, każdy model przyczepy, jakieś dziwolągi, jakieś przegubowce, nowe ciężarówki, stare ciężarówki, klasyki. Jest tutaj bardzo głośno, śmierdzi spaloną ropą. Patrzcie, tutaj jakiś transporter samochodowy wiezie jakieś klasyki. Nawet nie wiem, co on tam ma, no to jest Buick na samym końcu chyba. Tutaj fajny Kenworth.
Tutaj mamy nowego Peterbilta i zaraz obok mamy starego Peterbilta, ale bardzo świetnie zrobiony. Też do transportu samochodów. Tu jakiś dziadek. Widać, że to już Freightliner chyba trzydziestoletni. Obok Peterbilt też jakaś biedna wersja starej ciężarówki. Tutaj mamy fajne Volvo nowoczesne. Zaraz obok nowoczesnego Kenwortha. Nawet dwa obok siebie. No i znowu klasyczny Peterbilt, Freightlinery. Tutaj za mną stoją dwa Freightlinery, czyli ciężarówki zbudowane na bazie Mercedesa Actrosa. Mają bardzo podobny silnik, mnóstwo części zamiennych pochodzi bezpośrednio od Mercedesa. Prowadzi się tak samo, w środku wygląda bardzo podobnie, no ale oczywiście ma ten długi nos i większą kabinę. Wcale nie musimy jechać na żadne pokazy ciężarówek, na żaden truck show, ponieważ na takim zwykłym truck stopie, na zwykłym parkingu mamy przepiękny okaz, jak na przykład ten klasyczny Peterbilt, czy tamten klasyczny Kenworth, albo taki klasyczny Kenworth, też piękny. Znowu parę nowoczesnych aut i tam znowu zaczynają się jakieś ciekawsze ciężarówki. Freightliner oversize, czyli gabaryty, ma te pomarańczowe chorągiewki po bokach. No i tutaj taka fadroma na pace. Tutaj za mną kolejny ciekawy Peterbilt, a już bardziej za mną znajduje się warsztat dla ciężarówek. Mamy sześć stanowisk i praktycznie wszystkie są obecnie otwarte. Jest teraz środek tygodnia, godzina siedemnasta. Tam znajduje się highway, czyli autostrada I dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj jest ten nasz parking. Zobaczcie, ile jest miejsc parkingowych wolnych. W ogóle, jeżeli ktoś, komuś kończy się e, Tahoe, ktoś musi zrobić sobie przerwę, może spokojnie zajechać. Te wszystkie miejsca parkingowe są za darmo. I jak wspomniałem, jeżeli chcesz sobie zmienić olej, czy zmienić oponę, koło, czy nawet zrobić jakiś tam poważniejszy serwis, to tutaj spokojnie można sobie zajechać i e, praktycznie bez kolejki zrobią ci wszystko. Teraz tutaj zapytamy pana trucka. How are you doing?
All right, how are you?
Good. What is your name?
Jeremy Montgomery.
Jeremy. Very nice to meet you. My name's Chris.
Nice to meet you, Chris.
Uh, beautiful truck.
Thank you.
Congratulations.
Appreciate it.
Can you tell me all about it? What year, engine, transmission, how long have you had it for?
I've had it for fifteen years. It's a nineteen ninety-three Peterbilt. It's got a thirty-four six E Caterpillar engine, fifteen speed transmission, three thirty-six rears, and uh, the uh, two thousand eight reefer trailer.
Is this the original configuration, the engine and a tr- Okay.
No, it's, it's all different. Everything's, everything's different.
That's pretty hard to find a fifteen speed these days.
Yeah, yeah, that's about the only old, oldest thing that's in it still. So everything else, the engine's been updated, uh, the rears, the whole back end's been updated. So she's got two point one mile, million miles on it.
How many miles on it? two point one million. How many overhauls?
Yep. Well, this is my third engine.
Third engine.
<laughs> Yeah.
Okay.
Yep.
So you put her to work.
Yeah, yeah, yeah. It's it definitely been put to work. That's for sure.
I'm Polish, and I also have a lot of viewers from Poland.
Okay.
Do you know anything about Poland?
My wife's Polish.
No kidding.
<laughs> she, Yeah. Actually, when I was on my father's boat, he had two Polish guys that worked on my father's boat when I was a real little kid.
Uh-huh. There's a lot of Polish immigrants on the East Coast back then.
Uh, and those guys were, they were, they were so neat. They were really neat to be around. They were good fishermen.
Hard workers, yeah.
They were really hard workers. So yeah, they
Do you know any Polish food?
not really. No, no, I don't. No.
How about kielbasa?
Huh. Oh yeah, sure.
Polish sausage. <laughs> How about pierogi?
Yeah, I guess it. <laughs> Yeah, duh, yeah, <laughs> yeah, yeah. Yeah. Oh yeah, yeah, yeah. My wife, yeah, she used to cook pierogies a lot.
There we go.
You know, she throw them in a in a saucepan and, you know, cook them up.
Uh-huh. Awesome.
You know, yeah, butter them up pretty good.
All right.
So yeah, yeah.
Awesome. Thank you so much. It was so nice meeting you. All the best to you.
Yeah, same to you, Chris. Thank you so much. I appreciate it.
And keep doing what you're doing.
Thank you. Sure will. Sure will.
All the best to you, your family. And
Thank you very much. I appreciate your time.
stay safe, stay blessed.
Absolutely.
And uh, maybe I'll see you around one day.
Absolutely. You do the same.
Tutaj za mną mamy myjnię dla ciężarówek, czyli truck wash. Zobaczcie, jak ten świeci się jak nie powiem co. No i na końcu stacja paliw z ropą dla pojazdów ciężarowych. Też taka ciekawostka, że na każdym truck stopie znajduje się waga dla ciężarówek, ponieważ dopuszczalne limity to całość ciężarówki nie może przekroczyć osiemdziesięciu tysięcy funtów, czyli czterdziestu ton. Natomiast każda z osi ma również limit. trzydzieści cztery tysiące, trzydzieści cztery tysiące oraz dwanaście tysięcy funtów, e, około sześciu ton na osi skrętnej, czyli e, z przodu. No i teraz po załadowaniu, jeżeli kierowca jest doładowany do pełna, to czasami trzeba poprzesuwać te tandemy, czyli tą tylną oś przyczepy do przodu lub do tyłu, aby wybalansować, e, żeby się zmieścić w tym limicie wagi, w tej dopuszczalnej wadze całkowitej oraz na poszczególną oś. No i właśnie wjeżdża się tutaj na taką wagę, ona kosztuje teraz chyba czternaście dolarów, jeżeli się nie mylę. E, No i tutaj idzie ta oś tylna, tam po środku e, oś napędowa i na sam przód oś e, skrętna. No i kierowca może się zważyć, zobaczyć, czy e, przekracza tą dopuszczalną wagę, czy nie. Jeżeli przekracza, to musi sobie przesunąć tylne koła przyczepy do przodu lub do tyłu, no i później robi sobie tam kółeczko, wraca na tą wagę. Ponowne zważenie to cztery dolary pięćdziesiąt centów. No jak się zważy, jest poniżej tych dopuszczalnych limitów, może jechać dalej. Dajcie znać, jak Wam się podobała stacja obsługi kierowców ciężarowych i pojazdów osobowych, w skrócie S O C CIPO. Ja nazywam się Krzysiek Kuna, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Karoliny Północnej i do zobaczenia.